Odpowiedzieć.
Do tronu Matki Bożej zbliża się jubileuszowa trzydziesta Łowicka Piesza Pielgrzymka Młodzieżowa na Jasną Górę.
Zbyt często drogę przez grzech swój gubię, z tego co robię nic nie rozumiem. Lecz w tych meandrach ciemności świata czuwa nade mną niebieski tata. Nasz Ojciec w niebie ma w swoich planach prowadzić nas drogą zaufania. Więc wbrew nadziei wciąż mam nadzieję, że dzięki wierze zło w dobro zmienię. Nasz Ojciec w niebie ma w swoich planach prowadzić nas drogą zaufania. Więc wbrew nadziei wciąż mam nadzieję, że dzięki wierze zło w dobro zmienię. Tak różnie w życiu moim bywało, wiara trzymała, gdy serce się chwiało. Wystarczy spojrzeć do wnętrza duszy, tam Boże światło nic nas nie skruszy. Nasz Ojciec w niebie ma w swoich planach prowadzić nas drogą zaufania. Więc wbrew nadziei wciąż mam nadzieję, że dzięki wierze zło w dobro zmienię. Nasz Ojciec w niebie ma w swoich planach prowadzić nas drogą zaufania. Więc wbrew nadziei wciąż mam nadzieję, że dzięki wierze zło w dobro zmienię. Gdy w sercu niebo jest zakotwiczone, by z bratem, siostrą pójść w najlepszą stronę. Z plecakiem wiary w sandałach nadziei, prosto Jezusa, aby nas odmienić. Nasz Ojciec w niebie ma w swoich planach prowadzić nas drogą zaufania. Więc wbrew nadziei wciąż mam nadzieję, że dzięki wierze zło w dobro zmienię. Nasz Ojciec w niebie ma w swoich planach prowadzić nas drogą zaufania. Więc wbrew nadziei wciąż mam nadzieję, że dzięki wierze zło w dobro zmienię.
Na szczycie Jasnogórskiego Sanktuarium witam trzydziestą Łowicką Pieszą Pielgrzymkę Młodzieżową na Jasną Górę! Pod przewodnictwem Jego Ekscelencji księdza biskupa Wojciecha Osiala wyruszyła szóstego sierpnia z Bazyliki Katedralnej w Łowiczu i dziś w jego obecności dotarła do tronu Pani Jasnogórskiej, Królowej Polski. Pielgrzymi w czasie dziewięciu dni wędrówki celebrowali perłowy jubileusz. Od trzech dekad nieprzerwanie wędrują do Pani Jasnogórskiej, wypraszając potrzebne łaski, modląc się za diecezję, rodziny, młodzież. Ich wędrówka wpisała się także w rok jubileuszowy, Rok Nadziei. Tegoroczna wędrówka była okazją do wdzięczności za możliwość pielgrzymowania wspólnotę E U P P M, twórców i kontynuujących ich dzieło, które do życia powołał świętej pamięci biskup Alojzy Orszulik. Był to także czas nadziei, jej wzbudzania, poznawania i powierzania Panu Bogu przez ręce Maryi. Na tegorocznym szlaku pielgrzymi uczyli się być świadkami nadziei, powierzali swoje intencje i zanosili je także, zanosili także te, które powierzono im w drodze. Poprzez konferencje przygotowane przez księdza Jacka Skrobisza rozważali sens i znaczenie modlitwy Ojcze Nasz, a w modlitwie różańcowej i koronce do Bożego Miłosierdzia polecali swoich bliskich, rodziny, diecezję i naród polski. Intencją główną trzydziestej Łowickiej Pieszej Pielgrzymki Młodzieżowej była prośba o nowe i święte i liczne powołania kapłańskie, zakonne, o łaski potrzebne dla chorych kapłanów, zwłaszcza dla księdza Radosława Czarniaka, który przez wiele lat pielgrzymował we wspólnocie, a dziś mierzy się z chorobą. Pątnicy powierzali Maryi także młodzież, która jest nadzieją Kościoła, by nie zboczyli z drogi do świętości, umacniali się w wierze i nie tracili nadziei na życie wieczne. U szczytu Jasnej Góry witam grupę służb Łowickiej Pieszej Pielgrzymki Młodzieżowej, czyli grupę Świętych Aniołów Stróżów.
Łowiccy pielgrzymi z grupy, z grupy Świętych Aniołów Stróżów zajmują się organizacją i pełnieniem służby w czasie dziewięciodniowej pielgrzymki do tronu Pani Jasnogórskiej. Grupę tworzą wolontariusze posługujący na trasie pielgrzymki, naśladując swoich niezliczonych patronów. Czuwają i modlą się za siebie i za bliźniego. Z wielką radością wśród tegorocznych służb pielgrzymkowych i wieloletnich pielgrzymów witam Magdalenę i Tomasza Masłochów, którzy poznali się na pielgrzymce i dwudziestego szóstego października ubiegłego roku zawarli związek małżeński. Witam także Aleksandrę i Jakuba Borkowskich, którzy przysięgali miłość przed Bogiem dziewiątego sierpnia i już jako małżonkowie dołączyli do naszej wspólnoty. Witam także Jolę i Bartosza Sałacińskich. Wielkie brawa dla nich. Niech Maryja i święty Józef będą dla nich wzorem do, w osiąganiu miłości, małżeńskiej miłości i doskonałości. Z radością witam także najmłodszych wolontariuszy, Hanię, Julkę i Julka, którzy mimo młodego wieku nie boją się służyć Panu Bogu i bliźniemu. Niech aniołowie, stróżowie i Maryja prowadzą ich dalej przez życie. A w służbach naszej pielgrzymki byli w bazie Teresa Szymajda, Mirosław Zielonka, Hanna Kostrzewa, Julia Szymajda, w grupie specjalnej Mariusz Podrażka, Robert Kamiński, Łukasz Gołębiowski, Dominik Jażdyk, Paweł Pietrzak, Łukasz Sierka, Klaudiusz Sławiński, Krzysztof Zwoliński, Jakub Borkowski, w kwaterce kleryk Ma- Martel Korzeniowski, kleryk Bartosz Matuszewski, w liturgii siostra Ewa Pawlicka, w medycznych diakon Filip Syk, Klaudia Sierota, Katarzyna Dębska, Paweł Dębski, Maciej Starczewski, Aleksandra Wiśniewska, Marek Pastusiak, Robert Kosiacki, w przewodnikach trasy Wojciech Czapnik, Bożena Kaczmarek, Michał Miterka, Łukasz Owczarek, Piotr Popowski, w łowickim kredensie Ewa Pawłowska, Renata Fabiszewska, Milena Kolis, Justyna Sierka, Aleksandra Borkowska, w technicznych Mateusz Jagiełło, Krzysztof Mroczek, Michał Szczepański, w sanepidzie Henryk Świtek, Karol Barański, Filip Gorzka, Wojciech Adamala, Jacek Bibik, w mediach Wojciech Dębski, Tomasz Masłocha, P R Pielgrzymki Magdalena Grożankin-Masłocha, sekretariat Aleksandra Szatkowska, Anna Rajska, Dominika Sud i to i to je prowadził Marcin Koch. Wielkie brawa dla służb pielgrzymkowych.
W intencji grupy aniołów stróżów, zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Strzeż duszy i ciała mego i zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen. U tronu Pani Jasnogórskiej witam grupę świętego Archanioła Gabriela. Grupa pielgrzymkowa świętego Gabriela Archanioła liczy dwieście trzynaście osób, które reprezentują różne grupy wiekowe, od kilku latków przez młodzież licealną, aż po seniorów. Najmłodszy pielgrzym miał dziesięć miesięcy. Większość uczestników pochodzi z terenów parafii w Łowiczu, Kutnie, Łęczycy i Żychlinie, ale dołączają do tej, do tej grupy pielgrzymi sąsiednich miejscowości. W skład grupy wchodzą zarówno osoby idące po raz pierwszy, jak i doświadczeni pątnicy, którzy mają za sobą wiele lat pielgrzymowania. Przewodnikiem grupy jest ksiądz Piotr Ornafa, wspierany przez innych kapłanów, księdza Zbigniewa Kalińskiego, wikariusza generalnego naszej diecezji, księdza Michała Szkupińskiego, księdza Mateusza Endera, księdza Kacpra Wasiaka, neoprezbitera, księdza Pawła Olszewskiego, księdza Jakuba Zakrzewskiego. W drodze opiek- opieką duchową służyli także ksiądz Dariusz Kuźmiński, ksiądz Bartłomiej Borowski, ksiądz Tomasz Jackowski. Grupie towarzyszy, towarzyszy kilku muzyków z gitarami, bębenkiem, którzy nadają marszowi radosny rytm. Każdy dzień wypełniają modlitwą w ciągu dnia, różańcem, konferencjami, śpiewami i roz- rozmowami we wspólnocie. W czasie marszu pielgrzymi niosą krzyż, symbole pielgrzymki i grupy, a przede wszystkim intencje własne i te, które powierzają im dobrodzieje. Wspólnota dba o atmosferę życzliwości, gotowości do pomocy i wzajemnego wsparcia, dzięki czemu pielgrzymka staje się doświadczeniem głębokiej formacji duchowej. Pielgrzymi dbają o siebie nawzajem, pomagają w niesieniu bagażu, wspierają osoby zmęczone, okazują życzliwość spotkanemu człowiekowi. Atmosfera w grupie łączy modlitewną zadumę z braterską radością. Czy grupa śpiewa coś?
Gabriela grupa idzie do Maryi, plecaki na plecach i stuły na szyi, księża najwspanialsi, pielgrzymi kochani, pokłonią się Matce i wspaniałej Pani. Matko nieskalana, Matko ukochana, Panno nad pannami, oręduj za nami. Matko Stworzyciela, Matko Zbawiciela, Panno nad pannami, oręduj za nami. Łowicz, Żychlin, Kutno i Domaniewice. Wśród naszych pielgrzymów znajdziesz też Łęczycę. Dobrze nam ze sobą na pielgrzymim szlaku. Apele jednoczą wokół krzyża znaku. Matko nieskalana, Matko ukochana, Panno nad pannami, oręduj za nami. Matko Stworzyciela, Matko Zbawiciela, Panno nad pannami, oręduj za nami.
W intencji grupy Archanioła Gabriela. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc Twojego Jezus. A Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Aniele Gabrielu, u tronu Matki Jasnogórskiej witam serdecznie grupę świętego Michała Archanioła. Grupa świętego Michała Archanioła to najbardziej liczna wspólnota na szlaku Łowickiej Pieszej Pielgrzymki Młodzieżowej. Wyróżnia się jednością, młodzieńczą radością, ewangelizacją w drodze, gotowością do służby Panu Bogu i bliźniemu, wypełniając tym samym słowa zamieszczone na krzyżu Łowickiej Pieszej Pielgrzymki Młodzieżowej za siebie i za bliźniego. Przewodnikiem grupy jest ksiądz Rafał Babicki, proboszcz parafii Niepokalanego Serca Najświętszej Maryi Panny w Skierniewicach i honorowy przewodnik naszej pielgrzymki. Pomagają mu ksiądz doktor Roman Sękalski, proboszcz w Jesionce i pracownik Wydziału Duszpasterskiego Kurii Diecezjalnej, ksiądz Krzysztof Michalski, kleryk Jakub Lipke oraz siostry misjonarki Krwi Chrystusa, siostra Marietta i siostra Emanuela. W skład grupy świętego Michała wchodzą pielgrzymi służb mundurowych, ochotniczych straży pożarnych, służby więziennej, żołnierze Wojska Polskiego, uczniowie Wyższej Szkoły Służby Pożar- Pożarniczej w Krakowie. Grupa świętego Michała Archanioła to pielgrzymi z rejonów Rawy Mazowieckiej, Skierniewic, Nowego Miasta nad Pilicą, Białej Rawskiej, Lubochni, Łęczycy, Sochaczewa, a także Warszawy i różnych stron naszej diecezji i kraju.
W grupie pielgrzymuje dużo młodzieży i dzieci, ale i osoby z doświadczeniem życiowym. Wśród pątników jest także Emilia Wysocka, która jest osobą niewidomą i pielgrzymuje pod opieką koleżanki. Razem z pielgrzymami w drogę wyruszył także Włoch Eugenio Alesi, który wędruje różnymi odcinkami drogi Camino, w tym roku przez Polskę. Pielgrzymi z grupy Świętego Michała utworzyli wspólnotę modlitwy, wiary, nadziei i miłości. Grupa odkryła dar wspólnego pielgrzymowania we wspólnych posiłkach, wspólnej bazie. Cieszyli się swoją obecnością podczas pielgrzymki na szlaku, a także na postojach, we wspólnej modlitwie i zabawie. Grupa posiada własną bazę z prysznicami i kuchnią. Michałków charakteryzuje, charakteryzują apele wieczorne we wspólnocie. W czasie pielgrzymki przeżywali apel w nawiązaniu do roku jubileuszowego. Przechodzili przez bramę Krzyża Świętego, pamiętając, że krzyż jest źródłem naszego zbawienia. Był także apel, w którym wspólnie odśpiewali nieszpory o Najświętszej Maryi Pannie z uroczystości. Są grupą pełną nadziei do Jezusa i Jego Matki Maryi.
Święty Michale, patronie nasz, Ty nad nami zawsze czuwasz. Boża nadzieja kwitnie w nas, idziemy już trzydziesty raz. Święty Michale, patronie nasz, Ty nad nami zawsze czuwasz. Perłą jest tutaj każdy z nas, prowadź dalej, Ojcze nasz.
W intencji grupy Świętego Michała Archanioła. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Witam u tronu Pani Jasnogórskiej grupę świętego Rafała Archanioła.
Grupę pod patronatem świętego Rafała Archanioła tworzą pielgrzymi z Sochaczewa, Żyrardowa i okolic, a także grupa salezjańska. Przewodnikiem tej grupy jest ksiądz Karol Chrapulski, pomagają mu ksiądz kanonik Piotr Krzyszkowski, dyrektor Radia Victoria, ksiądz Łukasz Gawrzydek, ksiądz Roman Wawrzyniak i salezjanie, ksiądz Sławomir Piotrowski i ksiądz Mariusz Rudzki oraz kleryk Michał Kaliński. Pielgrzymują także siostry Niepokalanki, siostra Rozalia Dorok i siostra Laurencja Jażdżyk. Opiekę medyczną w czasie drogi Opieką medyczną w czasie drogi służyły Iwona Dudkiewicz, Ewa Wódka i Agnieszka Adamiak. Służbę porządkową na trasie pełnili Maciej Małecki, Marek Kujszko, Jolanta Gonta, Kamil Zieliński, Patryk Dramiński. Silną gru- grupę muzyczną tworzyli Natalia Runkwitz, Rozalia Prokopiuk, Agnieszka Panek, Karolina Zimnicka, Joanna Dasiewicz, Aneta Zapłata, Marta Wasilewska, Alicja Krasucka, Agnieszka Adamiak, Agata Krasucka, Agata Michalska, Małgorzata Gałecka, Rafał Biały, Marcin Szydłowski. O to, by pielgrzymom niczego nie brakowało, zadbała tak zwana baza, której służbę pełnili Grażyna Kiwel, Marianna Marcinkowska, Ryszard Połeć, Arkadiusz Wódka, Wojciech Dąbrowski, a o bagaże części, części grupy zadbał Hubert Kopaszewski. O nagłośnienie na trasie troszczyli się, troszczył się Robert Sobieraj. Grupa jest wyjątkowa ze względu na obecność dużej liczby rodzin. Wśród wielu intencji pielgrzymi modlili się między innymi o jedność w naszym narodzie, a także za rodziny, o wychowanie młodego pokolenia w duchu wartości chrześcijańskich. Przyzywali także wstawiennictwa swego przemożnego patrona, polecając wszystkich chorych na duszy i na ciele.
O Archaniele, Boży Rafale, Ty prowadź nas, prowadź nas, prowadź nas, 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 byśmy spotkali się w Bożej chwale. Po wieczny czas, po wieczny czas. O Archaniele, Boży Rafale, Ty prowadź nas, prowadź nas, prowadź nas, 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 byśmy spotkali się w Bożej chwale. Po wieczny czas, po wieczny czas.
W intencji grupy Archanioła Rafała: zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święty Rafale Archaniele, prosimy teraz księdza biskupa o akt ofiarowania naszej pielgrzymki Matce Bożej.
Najświę- Najświętsza Maryjo Panno, Matko Syna Bożego i Matko Kościoła, Matko wszystkich pielgrzymów, wezwałaś nas, Matko, głosem Kościoła, mówiąc: zróbcie wszystko, cokolwiek powie wam Syn mój. A myśmy usłuchali Twojego wołania i wyszliśmy ku Twojemu sanktuarium, by w drodze rozważać tajemnicę naszych tożsamości dzieci Bożych oraz powołanie do życia wiecznego, ucząc się wypełniania słów pielgrzymi nadziei. Dziś, teraz u szczytu Jasnej Góry i przed Twoim ołtarzem dziękujemy za to szczególne zaproszenie nas do życia w jedności z Twoim Synem. Wraz z naszym dziękczynieniem składamy wszystkie intencje, które przynieśliśmy tutaj. Zawierzamy Ci, Matko, Kościół Święty, zawierzamy naszą diecezję, księży biskupów, kapłanów, chorych kapłanów, zgromadzenia zakonne, lud Boży. Prosimy o Twoją matczyną opiekę nad naszym seminarium, nad domami zakonnymi. Zawierzamy nasze domy rodzinne, szkoły, urzędy, zakłady pracy, wszystkich rolników troszczących się o chleb powszedni. Polecamy Ci nasze rodziny, rodziców, młodzież i dzieci. Prosimy Cię, Matko, wyproś nam powołania kapłańskie, zakonne i do życia konsekrowanego. Jako pielgrzymi obiecujemy wytrwale podążać Twoją drogą, wiary, nadziei, miłości. Lecz będąc świadomymi naszych słabości, zwracamy się do Ciebie i wołamy: pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko.
Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj.
Chcę Was pobłogosławić na to wejście przed obraz Matki Bożej. Pan z Wami.
I z duchem Twoim,
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
teraz i na wieki,
Wspomożenie nasze w imieniu Pana.
który stworzył niebo i ziemię.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie przed tron Matki Bożej. Tak pięknie się składa, jest godzina dwunasta prawie za kilka minut. Może wędrując, odmawiajcie po drodze Anioł Pański w łączności z papieżem Leonem.
Wszystkie narody klaskajcie w dłonie, wykrzykujcie Bogu radosnym głosem, bo Pan najwyższym jest królem nad całą ziemią. Wszystkie narody klaskajcie w dłonie, wykrzykujcie Bogu radosnym głosem, bo Pan najwyższym jest królem nad całą ziemią. Śpiewajcie, wszystkie narody, śpiewajcie, radosnym głosem śpiewajcie Królowi. Śpiewajcie, wszystkie narody, śpiewajcie, radosnym głosem śpiewajcie Królowi.
Tymczasem do stóp Matki Bożej Jasnogórskiej zbliża się pielgrzymka z Siennicy, z parafii świętego Stanisława, biskupa męczennika, gdzie kolegą kursowym jest ksiądz Jerzy Danecki, także myślimy, że ksiądz biskup pobłogosławi.
Z radością niech Pan Bóg was błogosławi i Matka Boża niech oręduje za wami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Zapłać. Było nas pięćdziesiąt sześć osób, najmłodsza osoba Adam, jedenaście lat, najstarszej wieku nie liczymy. Hasło naszej pielgrzymki: Maryja przewodniczką naszej nadziei oraz dzień bez modlitwy do Matki Bożej dniem straconym. Dlatego teraz z ufnością zawierzajmy nasze intencje, ten cały nasz trud pielgrzymowania rowerowego, bo to dwunasta rowerowa pielgrzymka. I mówmy razem z wielką ufnością: pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko.